Good morning.
Ty, przecież się nie pytałem, widziałeś wczoraj kiełbaskę Tazego?
Wiesz co, widziałem na Twitterze coś takiego, że ma wielką kiełbasę. Takie info było. Ja
Nekrodala odjebał.
wyszedł z łazienki i miał stream odpalony.
Na, go, na golasa, no.
A, a było o czym się pochwalić tam?
No powiem ci, że kurwa...
Kawał kiełbachy?
Jak to, jak to kurwa nie, jak to jest shower, a nie grauer, no to naprawdę kurwa... Szapoba, nie? Szapoba. Ale on, ale on wysoki jest.
<laughs> To tak działa.
No chyba tak, czy nie?
Ja nie wiem.
W sumie nie wiem.
Klasyczny Nasus wleciał tutaj. No.
Klasyczna spod A D. No w sumie...
No. No tak uznałem, że na Orna to na pewno może. Dobry byłby w sumie, bo też by wygrał walkę z nim.
Byłby, byłby okej, no wydaje mi się, że po prostu dobry mecz masz po prostu, nie?
No, tak, tak, tutaj niezależnie jak zagrasz.
Czy byś działa, czy byś działa D, czy byś działa P. A D masz więcej, po prostu większą presję na sajdzie. Chodziło o to, że uważali Bruce'a w donatach i subowali, bo robili jakiś bunt i Bruce stwierdził, że należy mu się procent. No dobra, ale właśnie chciałem to zobaczyć, nie? Ten moment, to momentum dla mnie ważne było.
Chyba ginę.
I on pierwszy playta. A, to znaczenia. T F R K?
Na topie jest.
Jesteś fine?
Ta. Nie, nie jestem. Podszedłem. Kurwa, jakie loły, zobacz. Idą po mnie, dobra.
Ładnie dostał na pi...
Ładnie! Eee, no! Klasa, klasa, gang.
Możesz iść kina, to uważaj.
Odjechałem. O kurwa, jest!
Nie, na moje to Dota o wiele ładniej wygląda niż LOL.
Tepuję.
To słabe.
Próbujemy? Czemu?
Nie. No bo to wygląda.
Dobra, no jest. Kurwa.
Ja botem idę. Krzywu.
Nie, tej segurą.
Nie, no nie, bo ja, ja patrz. Na topie zaraz się jest na shore. Jakby zrobią, jak mnie zabiją, to pójdę na shora. Jak cię zabiją na topie, się nic nie stanie, a ja wezmę tower na bocie.
Nie.
Idź topa, zaufaj mi.
Nie.
Idź topa, idź topa.
Nie.
No kurwa, chcesz wygrać?
Nie.
No, no dobra. No to jak nie chcesz wygrać, to nie musisz.
Dobra, dzięki.
W końcu co kupię? B T K. Zonie miał.
osiem sekundy stuna dostałem w ogóle.
No, tej mercy powinieneś grać, masz bardzo ciężko z Niemcami.
Nie, merce, dlatego że to są knock-upy głównie.
No jak? Q Leony, R K Leony, E Leony, W Gina i W T F A. Jeden knockup mają tylko, L E Orna.
Nie, ale ty pierdolisz. Mają trzy knock-upy od Orna chociażby, trzy.
A jak, jak jest trzeci?
Później ci powiem.
Jakiś tajemniczy.
No, teraz się wolę na grze skupić.
Ja pierdolę, kurwa, nie miałem R K,
Właśnie dlatego kurwa mówię potem, bo się nie skupiasz na grze. Ja pierdolę, też odjebałem. Kurwa!
No ale, bo, bo ja myślę nad tym, jaki, jaki jest trzeci knockup Orna.
No to nie, no to nie myśl o takich rzeczach w trakcie gry. Chuj to wyjebane w to, totalnie, nie jest useless informacja. Teraz ci wytłumaczę. Orn ma dwa knock-upy z Erki i jeden z E, to już masz trzy.
Jest jeden knockup zerki.
Dwa. A czekaj. A jeszcze nie, aha, bo jeszcze pasywkę jak prokuje. Z W.
No bo, a, a wiesz jak działa paska Orna?
No to jest knock-up mały.
Że przedłuża, przedłuża steki?
I sama w sobie też jest cecekiem. Dobra, mam go, mam go, mam tego geja. O kur... zbejtował.
Zostałeś te korki.
Goni mnie. Nie, ja się wypierdolę.
Ej, chcesz tu walczyć?
Ja bym chyba się nie bił, nie wiem, czy możemy się bić. Możemy się bić, myślisz? Kindred mega napierdala.
Kurde, no nie wiem właśnie. Oj, tak na pewno nie.
A, chciałem sobie wrzucić. Moja.
Idę.
Tu są wszyscy jak coś, nie? Nie wiem. Wszedłem, sfolowałem cię po prostu, wiesz? A dobra, chuj.
Co robi ta Poppy?
No nieźle.
Ona martwa. O kurwa! Ej, mogłeś! Chyba?
Mogłem chyba.
Mogłeś, mogłeś. Skok. O, ładnie, ładnie w chuj. Stun. O kurwa, ace. Ładnie ryba. Nie no, zajebiście to zagrałeś.
Robi to? Ja bym to robił. Go, go, go!
Czekaj, zniszczę warda.
Nie. Nie mam kurasa, nie mam kurasa. Kurki wbije. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, ja, ja wyjdę, ja wyjdę. Ja nie wyjdę.
Kurwa, ale mi wypierdolił!
Coś się stało, coś się zdziwiłem. A, bo W leciało w ciebie i ja dostałem tym W, bo slashowałeś, bo hitnąłem w Orna, który ma Thornmaila.
A jakie W?
Chyba.
O jakim W mówisz?
Gina, W Gina.
A W Gina?
Mu Gina.
Ty się za mną schowałeś, tak po prostu, czy co?
Ja, ja. Chyba ten kurki to był useless. Dobra, chuj. Drużyna niezasługiwana wina.
Nie, ja też sobiutko zagrałem. Useless tu byłem. Kurwa, nie mogę do nikogo podejść. Wszystko mnie tak kajtowało, napierdalało. Nie wiem, tragedia.
No bo grałeś Merce. Znaczy, za, za późno Merce kupiłeś.
Nie ma znaczenia.
Potem byłeś useless.
W tym state'cie też tak się działo. Wcześniej też by się tak działo. Cie ciężko, no po prostu, wiesz, wszystko to u nich kajtuje prawie. Ta Kindred tak napierdalała. Dawałem w nią W i to nic nie dawało, bo miała za dużo tenacity.
Włodarz musi być bezstronny, bo ja mogę wam wymienić mnóstwo sytuacji z innych federacji, gdzie włodarze kłócili się ze swoimi e, zawodnikami. Ale mniejsza. E, jeśli ktoś mnie zaczepia na backstage'u, jeśli ktoś mnie prowokuje, jeśli ewidentnie nie, nie jest nam po drodze, no to ja nie będę udawać, że wszystko jest okej. Ja nie będę siedzieć cicho i o, jestem włodarzem, więc nie mam zdania, mam siedzieć cicho, przytakiwać. Nie, ja kogoś nie lubię, to kogoś nie lubię.
Lexi jest głupia.
I nigdzie nie piszę, że eee, musisz być bezstronna. I nie piszcie mi nigdzie, że o, ale nie wypada. Słuchajcie, to są freak fighty. Tu dużo, połowę rzeczy, co się dzieje na tej scenie, nie wypada. Więc nie możecie przenosić jakiejś zasady, nie wiem, reguły z innej, nie wiem, branży czy coś i przenosić tutaj i próbować mi zarzucić i, ustal- i ustawić mnie, jak ja mam się zachowywać. To są freak fighty, okej? Tutaj są jakieś
A oglądaliście tę konferencję, się odpierdalało? Ej, mocno było, naprawdę. To, co Lexi odpierdalała, no to też dla mnie to jest abstrakcja. Że ona na przykład mówi tak do tej Schreiber. Już chuj to Schreiber w sumie. Nie lubią jej ludzie, ja tam zauważyłem, że te łzy były udawane, które ona robiła. No ale dobra. Powiedziała, że ma buty jak dziwka. Ta się tam obraziła, popłakała.
Coś tam z tym wyjęła ten groch, mówi, że tam w ramach pokuty ten groch, że będzie <clears throat> klęczała na nim. Też zastanawiam się, o co w ogóle z tym chodzi, ale dobra. Po czym Lexy jaka robi coś takiego i mówi: no dobra, dobra, sorry, sorry, e, że cię obraziłam, ale nadal uważam, że masz buty jak dzika. <laughs> Takie przeprosiny, ale podkreśliła to. I w ogóle ją obrażała cały czas. I sobie myślę, kurwa, za mocno, naprawdę za mocno tam było. I właśnie Lexi, Lexi tam poddymiała jeszcze.
Och, jesteś malutka! Aż se coś pochrupie tutaj. Ehem! Aż se coś pochrupie tutaj. Kurwa, to chrupie, opie. <laughs> Delmitosy! <laughs> Ale to chrupie, co? Doritos barbecue!
Dziewczynę. Natan obraził mojego ojca, później go przeprosił, okej, ale tutaj obraził dziewczynę, yy, wiesz,
Ej, prawdę powiedział! Czemu obraził?
yy, ta dziewczyna była yy, kiedyś w związku z bratanem, yy, tworzyli związek, wymyślili sobie jakiś tam sposób na biznes, yy, robili sobie live'y razem, jako chłopak ze swoją dziewczyną w związku byli, wiesz, robili, yy, była z jakimś tam stroju, i gdzie chodzi się normalnie na plażę i tak dalej, wielkie halo, tańczyli sobie do jakiejś muzyki. To
Siadała mu dupą na fiuta, no ale w majtkach była, więc się nie liczy. Dziewczyny sobie robią OnlyFansa i to jest kurwa zajebiste, a dziewczyna już nie może z chłopakiem beki sobie porobić na live. Zgadza się, Blejcior. Ja też nie rozumiem tej spiny. No ale to co już dziewczyna sobie nie może zarobić ciałem? Idąc dalej? Też nie rozumiem. Jest eskortką, to jest. Tak zarabia na życie. Taka praca, taka, taka osoba też jest potrzebna. Ale że Denis się obraża za to, też, to też.
Swoich ulubionych twórców, artystów. Czego nie robić, żeby zabłysnąć w internecie? Jeżeli chcecie wspierać swoich ulubionych twórców, artystów, idoli, followujcie ich profile,
Followujcie.
lajkujcie ich content, czy nawet kupujcie ich merch. Ale tego, czego nigdy nie róbcie, to
Nie róbcie tatuaży, które są nieprzemyślane pod wpływem emocji. Ja zrobiłem głupotę, gdyby nie dzisiejsza technologia, zostałbym z tym na całe życie. Na szczęście Paweł przyprowadził mnie do doktora Adama Gunkowskiego,
A co miał? Kubańczyk. O kurwa. I to chciał usunąć?
który zacznie proces usuwania moich niechcianych tatuaży.
Wilczak. On miał po prostu podpisy różnych tych Freak Fighterów.
Dzisiaj jestem mądrzejszy i inaczej bym wspierał moich ulubionych artystów. Na pewno nie przez tatuowanie ich ksyw na moim ciele. Szanujcie
Ulubieni, ulubieni artyści. Kubańczyk. Krycha. Ewa Piątkowska. Ej, to była to, co przegrała? Artur Przybysz.
swoje ciało i róbcie tatuaże, które mają dla was jakiekolwiek znaczenie.
z wiekiem dojrzewamy, stajemy się mądrzejsi i uczymy się na swoich
No nie, kurwa. Jak on mówi, że z wiekiem dojrzewamy, uczy się na błędach, to ja nie wierzę w żadne jego słowo, bo jest przykładem właśnie, że tak się nie dzieje.
Są
Nie mogę, kurwa. Nie, ja już nie dam rady. To jest ostatnia osoba, która to powinna mówić. Wypowiadać te słowa, naprawdę.
Nie wiem, czy wiesz, ale...
Czemu jesteś taka ciemna dzisiaj?
Nie wiem, czy wiesz, ale mój ojciec jest czarny i taka się urodziłam.
No wiem, ale tak się umalowałaś bardziej ciemno.
Nie, bo po prostu jestem półczarna.
No ale tak jesteś bardziej czarna niż zwykle.
Nie no, coś ci się pomyliło, ja mam takie geny.
Serio. Czemu?
Takie geny?
Dobra. O! Ups. Sorry. My bad. O kurwa. I mamy. Ja. Mój bo... Dobra, widzowie. Doszło.
Ale miał migacz, miał migacz, że skręca w lewo. I ten, no tak, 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 tak. Wyprzedzić z prawej? To nie wiem, czy tak można. To chyba też nie, mo nie można tak robić. W ogóle kiedyś za takie coś można by było bana na Twitchu dostać. To jest też pojebane. No wiadomo, teraz już chyba tak nie jest, ale... Gdzieś jak było. No właśnie z prawej można, z lewej nie. Serio? Ja nie jeżdżę na motorze, to nie wiem, nie wiem. Jeżeli migacz dał, to możesz go z prawej minąć. Aha, aha, okej. Nie, nie wiedziałem nawet tego.
Może stanąć, aha. No i ta trochę chujnia, to prawda akurat.
Ja dole. Flashnął się. Lee Sin padnie czy żyje?
Chyba znowu grasz na Aatroxa. Ja, ja bym nie chciał grać tego matchupu, szczerze.
Nie, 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 nie! No nie! Czy ten biego dalej tu będzie? Frizuje mnie, potrzebuję pomocy.
Ja pierdolę.
Cały czas pierdolony jest na topie, nie mogę, no nie mogę, to jest chore. To jest kurwa chore. Czaj, że on nie zszedł z topa od drugiej minuty? No kurwa, se jaja robicie.
Gdybym miał wybrać partnerka, partnera do ArQuela wśród streamerów, widzę, to byłby idealny kandydat dla spędzenia swojego życia z ArQuelem.
Znaczy dla mnie partnerka?
O Jezus, nie, nie wiem, kurwa.
Też nie wiem. To tak się nie da stwierdzić, mi się wydaje, bez znajomości tych osób.
Albo partner. Właśnie nie wiem. Hiszpan! Żartuję, żartuję, Krzył.
Spoko, spoko.
O, chyba, chyba Hiszpan się wkurwił to, nie?
Ja pierdolę, co za dzika! Flash R K! Kurwa, nie no, pff, dajcie spokój.
Jest, ginę. Za każdym jebanym razem jest na topie.
Jaki wave clear.
Idę, kurwa, opuszczam tę przeklętą linię. Nie mogę tam grać. Cały czas jest dwóch ludzi. I Lisi, który się wypierdala. Nie! Oszaleję!
No do robienia loda, no to... Ale po chuj loda, loda w balonie, to to useless jest chyba, czy nie? Dla ludzi z H I F-em, o! No i widzisz. To ma sens.
Niko mnie goni. A Niko mnie tam... A, dobra. Za... By była LeBlanc na dole? A zaraz do LeBlanc przyleciała Niko, Viego... Viego to jest... On po prostu jak mój cień. Chodzi za mną. Ja nie mogę spod towera wyjść. Myślisz, że zrobimy to?
No już nie mam wyjścia.
Rizik. Rizik. Zajebał.
No i chuj. Dobra, no jest okej.
No nie wiem. Bijecie się czy nie?
Uwaga, bo low, low H P ma tower, nie? Mogę tam do ciebie wejść, po prostu cię zabić.
Flesznął się we mnie Viego.
No to może to dobrze wyjdzie.
Przez ścianę i mi zajebał stuna. Dobry jest. Nie spodziewałem się, bo myślałem, tak naciągał W. On w ogóle, no nie wiem, tak kurwa zagrał ciekawie, no.
Jeszcze topa jakbyśmy wzięli, to byłoby zajebiście, ale to chyba za dużo? Nie mogę to wziąć chyba.
O ku... o kurwa! Padłem na bombę. Padłem w zero przecinek sześć sekundy. Z full sto procent H P miałem.
Nie, myślałem, że Dino coś tam, bo cię pisał, cię pisał A P na susie.
Eee!
Oj. Oj, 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 chociaż? Dobra, nie skończą, jest okej. A Nashor?
Ja mam T P K.
Może pójść tam biec.
To tepuję. Tepować? Tepuję.
No to tepuj, tepuj.
Wziąłem wave'a na dole. Go. Ja zerkuję od razu dla obrażeń.
Tak, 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 zróbmy tak, zróbmy tak, to jest dobry pomysł.
Myślisz, że Viego zdąży?
Tak. pięćdziesiąt pięćdziesiąt robimy.
No i wygrał.
Aj, my bad.
Może Lee Sin? Za Niwią? Stun.
Mają ją.
Klocek. Boom. O, ładnie zagrali.
Okej. Chyba, że teraz nie skończyła ta Blanka.
Chyba...
Chyba skończy. Chociaż? W sensie nie będzie miał obrażeń na jajo.
Jajeczko!
Nie będzie miał obrażeń na jajo.
No ma trochę armora i resista. No nie ma, nie ma, nie ma.
Nie chcesz tepnąć tak trzy do minionków?
No tepnę.
To tej do minionków będzie na tower, dobra?
Ta, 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 ta.
Bardzo ważne. Teraz.
Dobra, koniec gry. No ważne to było jednak, ten minionek tam trochę zrobił.
Chuj dał.
Kończmy. Ale beka z tego biego.
My jeszcze, jeszcze dwa razy, dwa razy na szara zabrali.
No zabrał, zabrał. Ale dobrze kurwa przegrał. Tak mnie dusił. Stary, zobacz, żebyś serepa, jaki, co on robił, to... No zaskoczyłbyś się, myślę.
Wielki akt dobroci wodza Krzysztofa Arkuela Saucia. Wódz rozdawał darmowe bony na jedzenie i nie uwierzycie, co się stało. Tak, przez niektórych nazywany niesłusznie rasistą pokazał swą dobroć i zaprzeczył teoriom spiskowym.
Drołuję. Małe, czarne dziecko. No kto jak kto, ale tu chyba bardziej głodnego brzuszka wylosować nie mogliśmy. Także dla ciebie wędruje czterdzieści złotych obiad plus czterdzieści procent zniżki. Czyli za jakieś pięćdziesiąt pięć złotych możesz sobie zamówić jedzonko.
Christopher wysłał pieniądze małemu potrzebującemu Afrykańczykowi, by ten mógł najeść się do syta.
No i to mi się podoba. Tak, takie właśnie treści chcemy na tych shotach widzieć. Takie treści. Pokazać drugie stro-, drugą, drugą stronę, drugie oblicze. A nie tylko, jak się nieprzychylnie wypowiadam. Bo przychylnie też się wypowiadam. Do zobaczenia jutro.